Kurwa.
Witamy bardzo serdecznie w dzisiejszym wydaniu Galaktycznych Wiadomości. Ze mną jest kapitan Kilo, a ja jestem Komodor Oscar.
Wczorajszy poranek przyniósł dramatyczne wydarzenia w garnizonie Alvara, znajdującym się w układzie Rishi. Separatyści przeprowadzili zuchwały atak, wykonując abordaż na krążownik klasy Aklamator, który znajdował się nad główną placówką. Dzięki skutecznemu dowodzeniu i osobistemu zaangażowaniu porucznika 3636 Blitza, jednostki wroga zostały wypchnięte z sektora i odparte. Baza została zabezpieczona, a wszystkie siły pozostają w pełnej gotowości do dalszej obrony.
Kolejnym tematem dzisiejszego dnia jest makabryczna misja na planecie Jabiim, która miała miejsce 3 dni temu. Armia sektorowa Alvary otrzymała rozkazy o aresztowaniu cywili i zabezpieczeniu ważnych punktów strategicznych. Niestety okazało się, że dowódca operacji Alpha Aven otrzymał inne, brutalniejsze rozkazy. Te obejmowały steroryzowanie wioski cywilnej, aresztowanie kogo się da oraz spalenie owej wioski.
Cywile w wiosce, wszyscy, wszyscy na ziemię, gleba.
Po tej akcji niestety tylko jedna osoba z cywili przeżyła. Najpewniej została wypuszczona w las, a była to osoba dziecięca, bądź przynajmniej przypominała dziecko. Ten tragiczny incydent budzi poważne pytania o zasady prowadzenia operacji wojskowych i odpowiedzialność dowódców. A teraz poprosimy głos o jednego z świadków.
Była taka, że mieliśmy pojmać cywili, którzy znajdowali się w wiosce separatystów. To była wioska z rozkazu dowództwa całej naszej armii, znaczy armii, raczej armii sektorowej. Był wydany rozkaz właśnie, że mamy ich aresztować oraz po prostu zabrać w jakieś miejsce. Wcześniej właśnie podczas przygotowań jednostki Kapral Alfa Aven rozdał każdemu żołnierzowi miotacz ognia. Potem udaliśmy się tam do właśnie wioski. Mieliśmy aresztować cywili, jednakże niektórzy żołnierze postanowili ich od razu spalać za pomocą miotacza ognia. Niektórzy zostali aresztowani i przeniesieni później na plac główny. Reszta żołnierzy zajęła się poszukiwaniem właśnie tam niedobitków albo niearesztowanych właśnie cywili i
Oj, nie chciałem.
zaczęli palić po prostu domy. Domy, bary, wszystko. No i jak wszyscy cywile, którzy ocaleli i zostali zaaresztowani, zostali zabrani właśnie na plac, no to tam się okazało, że jednym z nich był burmistrz.
I z tego co mi wiadomo, burmistrz został zastrzelony oraz później spalony. I zostało tylko trzech cywili, jedno dziecko oraz jakaś kobieta oraz mężczyzna. Zostali potem przetransportowani do bazy głównej, tam skąd wyruszaliśmy, tam gdzie zostaliśmy, można tak powiedzieć, no tam gdzie się wszystko zaczęło, tam gdzie nam rozdali broń, miotacz ognia i tak dalej.
A cholera to.
Ta trójka cywili została zabrana do baraku, gdzie z tego co mi wiadomo jeden cetek, który później okazał się być osobą tak naprawdę cywilną pod przykrywką, zgwałcił jednego z cywili. Następnie jeden z żołnierzy, drugi inny CT, z żołnierzy CT próbował uwolnić więźniów, inaczej mówiąc cywili, z kajdan. Po tym jak ich rozkuł, cywile zaczęli uciekać, jeden właśnie kobieta została postrzelona, a mężczyzna oraz dziecko zostali zatrzymani. Dziecko zostało wypuszczone w dzicz, bez rodziców, po prostu no tak w dzicz, żeby samo sobie radziło. To było dziecko, które dosłownie nawet mówić nie potrafiło. A mężczyzna nie dał żadnych informacji i z tego co mi wiadomo został właśnie zabity. Całą akcją dowodził kapral Alfa Aven.
<clears throat> Ostatnim tematem dzisiejszego dnia są liczne skargi na działalność żandarmerii. W ostatnim czasie pojawiły się doniesienia o niewłaściwym zachowaniu funkcjonariuszy, które budzą niepokój wśród żołnierzy i cywilów. Pytanie brzmi, czy oddziały DG poprawią się w wykonywaniu swoich obowiązków służbowych? Monitorujemy tę sytuację i będziemy na bieżąco informować o wszelkich zmianach oraz działaniach mających na celu poprawę dyscypliny i profesjonalizmu wśród funkcjonariuszy żandarmerii.
To już wszystkie wiadomości na dziś. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie z Galaktycznych Wiadomości. Dobrego dnia lub też nocy. Chodźmy. Nareszcie koniec tej roboty.
Idę się najebać.
Też.
Dobra, przyjacielu. A teraz powiesz nam wszystko, co wiesz na temat operacji Ominous. Taki małomówny jesteś po naszym poprzednim. Dobra. Kapitanie, zamknijcie drzwi. To będzie brudne. I głośne.
Naprawdę nic nie wiem.
Wali mnie to. Podaj ten kaktus.